Dzień dobry, nazywam się Kamil Galiak, jestem pracownikiem firmy Viessmann. Na co dzień zajmuję się systemami automatyki budynkowej oraz systemami fotowoltaicznymi. Przed sobą mam walizkę solarną firmy Rennsteig, przygotowaną przez firmę Fastons. W jej skład wchodzi ściągacz do izolacji do kabli fotowoltaicznych o przekroju cztery, sześć oraz dziesięć milimetrów kwadrat, zaciskarkę złącz M C cztery do kabli o średnicy cztery, sześć oraz dziesięć milimetrów kwadrat, klucz imbusowy do regulacji ściągacza izolacji oraz zaciskarki, obcinaczki oraz zestaw dwóch kluczy do zakręcania złącz M C cztery.